A nie wiem. Czego, pszczółek czy piesków? Czy szamana? Wszystkiego, wszystkiego, co się rusza, szamana. To z powodu czyszczenia tej złej energii, co?
Dziwny taki, nie?
Są takie
Ja kierowcy mówiłam, bo w Sosnie strasznie po prostu. Mówię, chodź tutaj, chodź tu, cię szaman cię wyczyści. Dzieci, bracia, siostry, dzieci, wszystko. Także tutaj w sumie, widzicie, dzieci jest 10 na terenie. Psów jest 6, dzieci jest 10, dorosłych też jest sporo. W sumie w tej chacie, w której wejdziemy, 20 osób się mieści.
Ko'one'ex.
I teraz słuchajcie, chodźcie tam. Tam jest to miejsce, gdzie jest właśnie ołtarzyk i tu się ceremonie różne przeprowadza. I macie, proszę was, jakbyście sobie stanęli tak w półkolu tam po tamtej stronie, że tak powiem, dobra? To tak, żeby każda osoba miała swoje miejsce i była łatwo dostępna. Z tamtej, z tamtej, tak. Drugą, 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 tam, z tamtej strony idźcie, tam, tam.
Tu gdzie my?
Tutaj, żebyście mieli, po prostu widzieli, co on robi z przodu, żebyście widzieli. Tak, oczywiście.
Szaman nas oczyszcza.
Możecie robić zdjęcia, możecie robić wideo. Stańcie sobie tak, żeby każdy miał swoje miejsce, czyli żebyście w jednym rzędzie stali, a nie w dwóch. Bo potem do każdego z was podejdzie szaman i syn szamana i będzie was tam ten okadzał.
Czapkę zdjąć.
Ja'alibe' yuumilen tak in noja'an k'aaba' xan kin p'atik xan le lu'umkabo' xan, kin bak kin wóoto'ob xan, kin k'abik xan u ki'ichkelem beelo' xan bin, kin ya'abito'ob xan bin, xpeknajo'ob xan bin, tu sujuy lu'umo'ob xan bin, tak bina Yuum K'iin xan bin. Kin bak xan yóol xan bin, kin k'abik xan u beel xan le lu'umkabo' xan bin, way ti' sujuy lu'um Kilich Yuum. Kanáant xan u beelo' xan bin, ti' kolo xiiben ku su'ubo'ob xan bin. Tu'ux xan u yichil xan bin u ja'ile' ts'a'ano'ob Kilich Yuum, kin a'al bin xan tak in noja'an k'aaba' xan bin, ti' sujuy lu'um bey a wa'al bin xan, kanáant xan u beelo' xan bin. Xpeknajo'ob xan bin tu lu'umo'ob xan bin, tak in noja'an k'aaba' Kilich Yuum, tak in noja'an k'aaba' Kilich Yuum. Kilich Yuum, noja'an k'aaba' xan bin, bey a wa'al bin xan tak in sujuy k'aaba', kanáant xan u beelo' Kilich Yuum, noja'an k'aaba' Kilich Yuum. In Kilich k'aaba' Yuum, bey a wa'al bin xan tak in noja'an k'aaba' xan bin, kanáant xan u beelo' xan bin, tak in sujuy k'aaba', kanáant xan u beelo' xan bin, tak in sujuy k'aaba' xan bin. Kanáant xan u ki'ichkelem beelo' xan bin, tak Kilich Yuum, tak in noja'an k'aaba' xan bin, bey kin a'al bin xan tak in noja'an k'aaba' xan bin, tak Kilich k'aaba' xan bin. Bey kin a'al bin xan tak Kilich Yuum, bey xan kin beetik xan bin. Kin payalchi'ik noja'an k'aaba' xan bin, kanáant xan u beelo' xan bin. Kanáant xan u k'aaba' xan Kilich k'aaba', sujuy k'aaba', bey a wa'al bin xan, kanáant xan u beelo' Kilich Yuum. Ja'alibe' yuumilen tak in noja'an k'aaba' xan kin kulik te' ka'ano' Kilich Yuum. Ts'aak in toj óolal yóolo'ob xan bin, ts'aak in sujuy k'aab yóolo'ob xan bin, jach utsil xan bin le lu'umkabo' xan bin, tak in noja'an k'aaba', in Kilich k'aaba' xan bin, sujuy k'aaba' kin p'atiko'ob Kilich Yuum, kanáant xan u beelo' xan bin. Tak in noja'an k'aaba' Kilich Yuum, noja'an k'aaba', sujuy k'aaba', bey a wa'al bin le Kilich Yuum, bey xan kin beetik xan bin, tak in noja'an k'aaba' te' ka'ano' Kilich Yuum.
Yuum bo'otik.
Yuum bo'otik.
Esa es una purificación maya para quitar la mala energía o la mala vibra.
Taka prosta ceremonia oczyszczania maja, żeby się pozbyć złej energii.
Para que regrese otra vez la buena vibra y la buena salud con ustedes.
Żeby wróciło do was właśnie dobre zdrowie.
Cada uno de ustedes ya son purificados.
Teraz jesteście wszyscy oczyszczeni i zaproszeni tutaj do domu.
Yuum bo'otik.
Yuum bo'otik.
Ahora vamos a pasar a ver el jardín botánico de plantas medicinales.
I teraz weźmiemy sobie, tam przejdziemy do ogródka.
Vamos a probar esta medicina maya.
A, najpierw jeszcze zanim przejdziemy do ogródka, to jest korzonek, który stanowi naturalny anestetyk.
Relajamiento.
Czyli żeby się zrelaksować. Znaczy... <laughs> Tylko uważajcie, bo to jest gorzkie, natomiast pożujcie to sobie, nie zatruje to was. Natomiast jak to pożujecie, to wam zdrętwieje język po pewnym czasie i na tym polega właśnie ten efekt anestezji czy znieczulenia, że po prostu wam drętwieje jakiś tam organ i po prostu go nie czujecie.
Trzeba żuć, tak?
Mhm. Trzeba żuć, tak.
Gumą.
Nie, no można na chwilę, bo to jest gorzkie, także ta guma się przyda do przegryzienia tak naprawdę panu.
No, gorzkie.
Gorzkie. A one mają tutaj gdzieś pewnie, tak. One tam jest chyba nawet zbiornik. Nie, one tak wyglądają. No to proszę, stołeczek jest.
Ma'alob k'iin.
Ma'alob k'iin. La señorita va a hacer tortilla. Dobra, i powtarzamy to, co robi pani.
Karol.
O.
Chodź tu, teraz ty.
O, i teraz robimy.
To ty, ja nie.
Natomiast słuchajcie, kto chciałby spróbować, tylko uwaga, bo gorące, to jest, że tak powiem, świeżo zrobione. To też.
Wszystkie.
To można położyć na telefonie albo na koszulce sobie położyć.
Jaka gorąca.
Ktoś chce tortillę? Tylko uwaga, gorące.
Nie mam.
Spróbować.
One jeszcze się zrobią, da, jeszcze jedna jest. Chcecie? I słuchajcie, tutaj jest jajo z chaya. Bardzo dobre, warto spróbować.
Racja.
No, No próbuj.
Spróbować?
Dobra. Dobra, i słuchajcie, jak ktoś chce ostre?
Nie.
Nie? Ktoś chce ostre?
No bierz, próbuj.
On ma jajo z chaya.
Ale gorąco.
Poczekajcie, zaraz wam właduję do tortilli jajo z chaya. Aquí para señora, ten vestido blanco.
Bo mi się to zaklinowało.
Dać pani ostrego?
Nie, on jest bardzo ostry.
Ale mogę dać kropelkę.
To ja sama mogę?
Tak. Ja można tylko tą wodę.
To już wystarczy.
Chan tu ma
Ale te mydełka i ten
Dobre.
Które jest pana?
to trzeba starszej brać.
To? No, wystarczy. Dobra, i słuchajcie, dobre, prawda? Kto próbuje, kto je, dobre?
Dobre.
Dobre. Także widzicie, tak się robi tortille. Trzeba to robić na ogniu. I mi na przykład kierowca powiedział, że ma w domu kuchenkę, ale że z tego zupełnie inaczej wychodzą.
Ti'al a jaantik waaj.
Znaczy, w sensie jest inny smak. W związku z tym też oni tutaj, zobaczycie, to jest dach, który nazywa się palapa. To jest plecione z liści palmy. To jest tak dobrze uplecione, że to nie przepuszcza wody, natomiast przepuszcza powietrze. I dzięki temu dobrze się dosyć ten dom wentyluje i jest chłodno. Natomiast ten dym, który tutaj jest, przez to, że tutaj to wszystko to zapobiega temu, żeby tutaj nie było komarów, żeby nie było robaków, żeby nie było jakichś tam szczurów, żeby nie było węży, skorpionów i innych gadów.
Robaków.
Czyli po prostu takie, no tak, no jesteśmy w dżungli.
No dlatego śpią w tych hamakach, żeby...
Także one tu po prostu wtedy nie wchodzą. No i taka jest sytuacja w dzień, a w nocy, zobaczcie, tam jest sypialnia, ale tutaj też hamak się po prostu się kładzie do góry, a potem się na noc to rozwija i tu 20 osób może spać. W tym domu, proszę was. Que 20 personas pueden dormir.
Dormir acá en la casa.
Tak. I słuchajcie, teraz dzieci będą wam grać. Możecie je sobie nagrać i potem one sobie siądą tu na schodkach.
Oxu'uch paach.
No.
Ja pójdę z drugiej strony i możecie mi podać wasze telefony i będę wam robić zdjęcia tam z dziećmi, dobra? Ale najpierw sobie spokojnie tutaj odsłuchajcie koncert.
Oxp'éel. Ka'ap'éel. Óoxp'éel.
Es el chile max, menta.
Tutaj macie miętę, ale widzicie, to jest troszkę inna mięta niż to, co u nas.
Estamos para el hipo.
I on, tu się używa to na czkawkę, słuchajcie. Możecie sobie też powąchać, bo ona ma taki intensywny bardzo zapach. Jest malutka, ale taki właśnie jest dosyć mocny, nie?
Acá tenemos más medicinas mayas.
Tu mamy jeszcze więcej.
La dormilona.
Tutaj macie, zobaczcie, mimozę. Kto chce sobie zamknąć mimozę listka? O, widzicie?
Mogę?
Tak. O.
A ten też się zamknie?
Tak. O. I one za 15 minut się otworzą, także nie umarły. Natomiast słuchajcie, z tego robi się wywar. Wywar, jak dziecko nie śpi, w tym kąpie się dziecko, tylko wywar oczywiście nie w gotującym się kąpie dziecko, tylko studzi.
Yuum Botik.
Dobra.
Dziękuję bardzo.
Nie wiem, mam nadzieję, że obsłużyłam, ale sprawdzić, bo...
No tak, dobrze, dobrze. Dobrze. Chodźmy.
To dzieciom oddzielnie się daje, czy to wszystko razem się daje?
Ja bym jeszcze chwileczkę poczekała.
Nie, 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 no właśnie.
Co się zrobi.